Obchody Dnia Pamięci Ofiar Gestapo zostały zainicjowane przez Muzeum Historyczne Miasta Krakowa w 2007 roku. Dzień ten jest obchodzony we wrześniu w związku z rocznicą przejęcia przez niemieckie formacje policyjne Domu Śląskiego 13 września 1939 roku.
Tegoroczne Dni Pamięci Ofiar Gestapo są poświęcone pamięci Polaków, którzy byli represjonowani za pomoc Żydom w czasie okupacji niemieckiej. I patronem tegorocznego dnia jest Tadeusz Paziuk, rozstrzelany w 1944 roku w Krakowie za pomoc Żydówce. Drugim patronem jest Zbigniew Kluska. Zbigniew Kluska był żołnierzem Związku Walki Zbrojnej, przyszłej Armii Krajowej, młodym człowiekiem, studentem medycyny, zaangażowanym w konspirację.
W programie obchodów znajdują się takie punkty jak uroczysty apel ku czci ofiar gestapo, złożenie kwiatów pod tablicą pamiątkową na fasadzie Domu Śląskiego przy ulicy Pomorskiej 2, pokazy filmów archiwalnych, inauguracja wystawy plenerowej Cierpieli i ginęli dla innych na Placu Inwalidów, dwudniowa konferencja Dlaczego warto wracać do bolesnej przeszłości, a także gra miejska.
Dzisiejsza gra opowiada historię o Szarych Szeregach, o historii harcerzy, którzy działali na terenie Krakowa podczas okupacji i poświęcali się bliźnim, ale również w walce o ojczyznę. Jak wiadomo, okupacja to czas bardzo dużych represji wobec Polaków i Żydów. Niemcy, którzy wręcz zlikwidowali praktycznie całą populację żydowską, no generalnie karali za pomoc właśnie Żydom i chcemy pokazać właśnie, że i Polacy dali z siebie też tyle, ile mogli oczywiście.
Poznawanie historii Krakowa w takiej formie no to jest coś niebywałego, coś fascynującego, coś, co wciągnie młodzież, coś, co nauczy tej historii w sposób atrakcyjny. I zawsze po takim udziale w grze miejskiej młodzież jest zadowolona i chcą powtórzyć.
Stwierdziliśmy, że może być fajnie i takie gry ogólnie, przynajmniej ja lubię, reszta grupy pewnie też. Ogólnie mamy też taki profil klasy turystyczno-krajoznawczo, więc akurat się jakby angażujemy w to.
Przyjechaliśmy z Wrocławia i przyjechaliśmy tutaj grać w tą grę, dlatego że chodzimy do szkoły żydowskiej i nasza pani od kultury żydowskiej znalazła tą grę i chciała nam pokazać, żebyśmy zapoznali się bliżej z tym, z historią tutaj.